Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, który jest właśnie kolejnym materiał z serii Cities Skylines dwa. Tak jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mieliśmy dość ciekawą inwestycję pod tytułem Pasmo satelitarne, które właśnie powstało w tym miejscu. No i co, ogólnie to wpływa na całe miasto i daje nam dość potężne bonusy, takie jak y, rozrywka, wydajność sieci, czy tak po prostu na wydajność sieci ogólnej, czyli na przykład internet, sieć, nie wiem, te telewizorów i tak dalej. No i jest oczywiście większa atrakcyjność miasta, czyli też oczywiście wspomaga to rozwój turystyce. A dzisiejszy materiał to będzie, no, e, dość ciekawy pod tym względem, mianowicie e, powstanie Centrum Kosmiczne. Program Apollo i te sprawy, <laughs> tak to można powiedzieć. I inwestycja planowana będzie tutaj, na tym obszarze. Planowałem wykorzystać ten obszar, a okazało się, że tutaj jest żyzna gleba, więc moje plany jednak tutaj będą się skupione, czyli po tej stronie. No i tak to właśnie będzie się prezentować. Ale najpierw, zanim my w ogóle to zrobimy, zanim w ogóle zaczniemy coś tam budować, to najpierw tak, e, taka dość e, ważna sprawa, mianowicie niby to działa jako budynek, e, budynek medyczny, tak? Ten cały uniwersytet medyczny, ale wtedy jest tutaj taki lekki problem, mianowicie to nie ma karetek, to nie ma w ogóle śmigłowców medycznych, czyli tak naprawdę pacjenci tutaj dochodzą na piechotę i przez to, że tak to właśnie się prezentuje sytuacja, no to mamy tutaj takie aspekty jak na przykład czerwona strefa, czyli brak zasięgu. O, na przykład tutaj, tutaj tak samo, podobna historia. Więc w tym przypadku ja od razu tutaj zrobię inwestycję. Inwestycję właśnie w pokroju postawienia szpitala. Nowy szpital, który na przykład powstanie tutaj chociażby. No i dobra, mamy tutaj szpital. Szpital już będzie funkcjonował w miarę. Ciekawe, że ja takie sklepy mogę postawić. Aha, nie ma problemu. Czyli takie coś mogę zainwestować. No i dobra, czyli takie sklepy powstały. To tak fajnie byłoby jakoś to, nie wiem, wykorzystać może. No, nawet można tak to zrobić. Też będzie dobrze i z tego co widzę, już właśnie helikopter jest skupiony.
No i dobra, czyli to już będzie pracować. E, szpital już nawet funkcjonuje. Ciekawe, czy ma... No prawie ma maksymalną liczbę pracowników. Więc na pewno troszeczkę w jakimś tam stopniu bezrobocie spadło. No, troszeczkę, minimalnie. Ale zawsze to coś. Zawsze to coś. No i co? Centrum Kosmiczne. Czyli najpierw trzeba wykupić to oczywiście. osiem punktów. I skoro teraz to mam odblokowane, to jest powietrze. A tutaj patrzcie, mógłbym nawet postawić jeszcze jedno lotnisko. Ale chyba na razie nie ma takiej potrzeby. Ale najważniejsze jest Centrum Kosmiczne. A te Centrum Kosmiczne nie jest takie ogromne, jak mi się wydawało. Wydawało mi się, że to nie jest to jakiś ogromny moloch, a to taki mały budynek nawet. W porównaniu, nie wiem, do lotniska chociażby. No. Więc czekajcie, jak tutaj to wygląda. No mógłbym tak tutaj zrobić. Nie widzę tutaj przeciwwskazań, aby to tak rozwinąć. Dobra, no to co? Usuwamy to. To tak samo. Ale teraz stawiamy tutaj oczywiście węzeł. Szkoda, że jest noc, bo nic nie widzę. Ale bywa. Bywa i tak. Dobra. Teraz oczywiście to. I to. Jeszcze tak. Dobrze, mamy to. E, kolejna sytuacja. No to teraz oczywiście tutaj bym zrobił taki zjazd. Może nawet i taki. Chociaż czy ja potrzebuję aż taki duży zjazd? No właśnie, nawet wystarczy mi coś takiego. I też będzie idealnie. Albo coś takiego, bo też to nigdy nie powstało. A też to będzie jakaś różnica. Niewielka, ale zawsze jakaś. Dobra. Czyli autostrada tędy. Fajnie. Dobra, czyli to już mamy. Kolejna rzecz, jaka tutaj będzie dość istotna. To najpierw chciałbym zobaczyć, czy to... Nie, to już jest taka droga. Czyli to już bym chciał zastąpić, na przykład zastąpić tą drogą. No, jakoś tak.
Oczywiście potrzebujemy tutaj prąd. Dlatego ja zrobię tutaj już podstację elektryczną. Dobra, mamy to. Kolejna rzecz to oczywiście wodociągi. A wodociągi to nawet mogę dać gdzieś tutaj. No, gdzieś tutaj się zatrzymamy. Dobra. Mamy to. Czyli to się powoli rozwija. Znaczy, no, ciężko, żeby się rozwijało, skoro już jest to postawione. Ale tak, najważniejsze, kolejne bardzo ważne aspekty to jest mianowicie straż pożarna. Na pewno będzie tutaj klinika potrzebna, bo różnie bywa. Dobra. No i jeszcze oczywiście policja pewnie. Dobrze, mamy to. No i oczywiście ostatni taki aspekt, czyli właśnie Centrum Kosmiczne. I zaraz się okaże, że ja nie mam miejsca. <laughs> Nie no, miejsca mam, tylko droga jest zbytnio, jakby to powiedzieć, krzywa. Ale teraz, po... chociaż nie. Teraz powinno być dobrze, tak? Chyba. Jest dobrze, nie wiem. Zobaczymy. No kurczę. Gab, mówisz, że tak. Że jest ok. No to mów, że jest ok. Wciąż mi to przeszkadza jakimś cudem. Dobra, to może teraz tak zrobimy. Już jest dobrze? Nie. Wciąż mi coś tutaj blokuje. Wow. Czy teraz będzie dobrze? Dobra, nie. Jak tak ma się dziać, to po prostu zrobimy na skróty. I koniec zabawy. Bo teraz to już jest zwykła zabawa. No i dobra, możemy to postawić. Prawie pięć milionów, sześć tysięcy punktów doświadczenia. A jeszcze zobaczmy, jakie to nam daje tutaj ogólnie e, efekty dla miasta. Po pierwsze, większe zapotrzebowanie na elektronikę, większe zapotrzebowanie na oprogramowanie, większe zainteresowanie wykształceniem uniwersyteckim, czyli wykształcenie wyższym, lepsza atrakcyjność miasta i jeszcze plus sześćdziesiąt do posiłków? Aha. Stawiamy to.
A więc budynek został postawiony. Pojazdy w użyciu. Co to znaczy? A, że rakieta w trasie. No ale tak, budynek tak się prezentuje, nie ma żadnych tutaj ulepszeń, więc nic nie możemy tutaj dodać. Więc on po prostu będzie tak, no, funkcjonował. Ale dobra, mamy to. Tutaj coś do usunięcia jest. I co, teraz to ja może bym właśnie zainwestował. Tak, są po tutaj połączenia drogowe, bo już nawet coś tutaj jedzie. Tylko jedzie oczywiście do kliniki medycznej. No, a zanim jeszcze będą ci pracownicy, to troszeczkę trzeba poczekać, zanim ta gra zareaguje na to. Ale dobra, skoro to już mamy, to teraz ja tak myślę, to może byśmy zrobili jakąś tutaj linię dla autobusów. Na przykład od tej strony. Taka niewielka linia autobusowa. Teraz będzie jeszcze może tutaj jakoś zakręt. No tak to zrobimy. Ale coś takiego nie za duże, nie, nie za małe. Takie sam raz. Ale żeby to funkcjonowało. Tylko teraz jest kolejne pytanie. Czy moja obecna zajezdnia do autobusów, ona będzie w stanie e, pracować? Czy nie? Nie wiem, na przykład taka tutaj zajezdnia. No niby są jeszcze wolne autobusy, chociaż nie jestem pewny, czy tak faktycznie jest. No dobra, powiedzmy, że jest ok. A jeszcze jakie tutaj są zasoby? A, na przykład ropa naftowa. O. Właśnie wystrzelenie rakiety. A dzieło to jeszcze nie pracuje.
A, jeszcze taksówki. Może nawet i poczta. Nawet internet tutaj będzie chyba jeszcze potrzebny. Dobra, czyli to też już mam. Tak, dobra, to teraz ja mogę skupić się już na spokojnie. Jeśli mowa właśnie o autobusy. Czyli linia autobusowa. Zaplanuj linię. Dobra, tak to zrobimy. No i oczywiście powrót. No i dobra, ukończenie trasy, czyli linia piętnasta. Linia piętnasta, która będzie oczywiście zaktualizowana. Mianowicie autobusy elektryczne. I tyle, dobra, to wystarczy. Tutaj budynek opuszczony i to dziwo taki budynek. Magazyny, no to nic nowego. No i dobra. Czyli to, o, już to nawet ma pracowników. pięćdziesiąt. O i troszeczkę tutaj oczywiście, nie za dużo, ale zawsze coś. Ale no ważne, że to pracuje, tak? Najważniejsze, że to już zaczęło pracować. Czyli już jest tutaj jakaś inwestycja. No, no to dość duża inwestycja, bo to też wspiera e, atrakcyjność miasta, ale też nie tylko, bo na przykład w edukacji.
A jak tam nasze dochody? No prawie milion. A teraz tak, bym zobaczył produkcję ogólną. No jest okej, mogło być lepiej, to prawda. No ale no dobra. Od przemysłu został mi tylko jeden budynek do odblokowania. Tutaj no to oczywiście bardzo długa droga, żeby jakiś sklep odblokować, albo nawet zagęszczenie na wyższym poziomie, które na razie nie chcę osiągnąć, szkoda. A te właśnie sklepy, co tutaj powstały, na przykład, o, właśnie tutaj. Mhm. Niby pracują, ale no tak niezbyt. Na pewno nie aż tak, jakbym oczekiwał. A, i zrobię tutaj jeszcze właśnie garaż. A w ogóle tak się zastanawiam, może ten taki duży, wielki parking? O, na przykład coś takiego bym to postawił tutaj. trzysta dwadzieścia jeden miejsc. O, i tutaj trochę tak słabo. Właśnie pytanie, czy wy chcecie... Czekajcie, to może zrobimy trochę inaczej to. Mianowicie, ja teraz zrobię to tak. O. Mhm, czyli ostatecznie też tak to samo. Dobra, tutaj też wypełniłem. A, tutaj może powstać, nie wiem, taka zwykła dzielnica handlowa. Niskiego zagęszczenia. Więc troszkę więcej miejsc pracy, oczywiście. Tutaj byśmy dali domki jednorodzinne.
Mhm, to nie będą chcieli wypełnić, to damy tutaj zwykłe biuro. Chyba że tutaj się nie zgodzi, no to inna sprawa. To damy tutaj sklep już. O, i tak to zrobimy. Dobrze, czyli to mamy. Zobaczmy jeszcze, co mógłbym tutaj wykupić. Mhm. No dobra, to może to ja zobaczmy. A jak tutaj... To? A to ma troszeczkę słaby zasięg. To damy na przykład tutaj ten budynek. Ciekawe, ile mi tutaj brakuje do ostatniego poziomu biura. O kurczę, jeszcze za dużo, bym powiedział. Niestety troszeczkę za dużo. A mamy coś właśnie tutaj do usunięcia. Aha, znowu magazyn. <clears throat> Czyli nic nowego, tak jak zawsze. Można powiedzieć, że wszystko po staremu. No dobrze. Czyli to się prezentuje tu i tak. Tutaj mamy coś do usunięcia oczywiście.
Jak tam dobra niematerialne? O cholera jasna. Wiecie co, ja troszeczkę tego mam dużo. Nawet bardzo, bardzo dużo. Aż bym się nie spodziewał, że aż tyle. Wow. Nadwyżka trzydzieści pięć kilogramów. Ciekawe. Okej. Tutaj pożar. Tutaj takie coś, jak to tam pracuje. To chyba nawet pracuje w miarę okej. Taksówki też tutaj przyjeżdżają. O! Właśnie rakieta poleciała. I co, na razie chyba to tyle, bo nie wiem, co to mógłbym jeszcze postawić. Może bym jeszcze postawił... Albo wiecie co? Wiem, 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 wiem. Wiem, co zrobię. E, postawię jeden budynek, budynek edukacyjny, mianowicie Centrum Badań Geologicznych, który powstanie na przykład tutaj. No i co? Oczywiście szansa na ukończenie szkoły ponadmaturalnej są znacznie większe szanse na to. E, zwiększa to... Nie wiem, co to znaczy złoże rudy. Chyba pojemność złóż zwiększa o dwieście procent. Czy faktycznie tak? Nie wiem. Jak to wygląda na tle zasobów ogólnych. Hmm. Jakby to powiedzieć? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, jak to określić. Dosłownie. Nie wiem. Bo niby jest, okej, fajnie, że niby jest, ale takie faktyczne aspekty to nie widzę. Dosłownie nic tutaj nie widzę.
Więc troszkę słabo. Ale dobra, niby to zwiększa, więc bądźmy dobrej wiary, że faktycznie to pracuje, że faktycznie na to wpływa. I tyle. A poza tym za, zawsze jakieś miejsca pracy też powstały, dokładnie trzydzieści dwa. Zawsze coś. A budynek tak się prezentuje, nie, nie można go ulepszyć, po prostu jest i tyle. No ale powiedzmy, że pracuje. Jak tam bezrobocie? O, spada. Było siedem procent, teraz mamy sześć przecinek osiem, więc jest znacznie lepiej. A jak wygląda zakres edukacji ogólnie? No, powiedzmy, że jest ok, mogło być lepiej. A najbliższa szkoła podstawowa jest tutaj, która jest przepełniona niestety. A, no, czekajcie, nie, to szkoła ponadmaturalna. No dobra, no to na razie tyle. Tutaj coś do usunięcia jest oczywiście. Skoro tak, to może bym dał po prostu zwykłe biuro. I mamy nowy poziom. Poziom dziewiętnasty. Ups, nie to. Dobra, to ja w tym momencie kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. A jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek, także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.